Właśnie, jak słusznie zauważył Donald Tusk, że pięćset milionowa Europa prosi trzysta milionów, krótce sami posłuchajcie.
Jak zauważył premier Donald Tusk, ponurym paradoksem jest sytuacja, w której pięćset milionów Europejczyków prosi trzysta milionów Amerykanów, żeby obronili ich przed stu czterdziestoma milionami Rosjan.
O czym to świadczy? O tym, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Kijowie mieszkało, tylko w Kijowie, pięćset sześćdziesiąt tysięcy Kijan, czyli mieszkańców Kijowa, do których weszła, wszedła banda Murawiowa w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. I potem wojska Petlury, zdradzone przez Piłsudskiego, odstąpili i ta banda wszedła do Kijowa i zabiła, zarżnęła, wypalali krzyże rozpalonym, rozkalonym żelazem na piersiach i brzuchach ciężarnych kobiet w ciąży. Czyli zabili dziesięć tysięcy mieszkańców Kijowa, w którym mieszkało pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Dziesięciotysięczna banda kryminalistów Murawiowa z Moskwy. W Charkowie było siedem tysięcy. Doszła do Kijowa, było już dziesięć. Boje pod, walki pod Krutami i reszta. Czyli jednej liczby tylko ilości ludzi za mało. Potrzebna determinacja, taka jak u Ukraińców na froncie. A żeby ta determinacja była, to trzeba, żeby strach był. A strach będzie wtedy, kiedy będzie jakaś albo Lubianka, albo Gestapo, albo Gulagi, albo jeszcze coś nad Europejczykami. Tak oni nie rozumią. Jakąś, jaką liczbę oni nie zawierali, kurde. Czyli no nie ma strachu za swoje życie. No po co ta walka? Tutaj u nas są demokracja, patos, wielkie słowa, pierdoły, pieniądze, granty. Po co wojować? Niech ludzie będą, mężczyzny będą na pół kobietami, na pół degeneratami, jakieś brednie wymawiają codziennie, zamiast walki. Ale kiedy za rogiem przyjdzie, chociaż to już będzie za późno, okupacja, strach na kolana, poniewieranie, Beleidigung i et cetera. No wtedy my będziemy walczymy, a, a wtedy już za późno będzie. Już narodu nie będzie. Razem z Arabami już wyniosą przód nogami i Niemców, a potem i Polaków. No i właśnie, że broń jądrową, nuklearną broń potrzebuje Polska.
Żeby nie jęczała Polska i Polacy, że o patrzcie, u Bandery są broń nuklearna, oni sami sobie tam w piwnicach, w lochach narobili. I teraz u nich są, jest, teraz oni jak jedną po nam. Zróbcie, żeby też Bandery nie krzyczeli, żeby my nie krzyczeli, że o, u Lachów swoja broń nuklearna są, jest, a u nas nie ma. Oni z kimś, z Orbanem coś tam domówią się, następny jakiś rząd i z Putinem za, zaczną nas znów rozbierać. To lepiej już jebnąć, żeby nie umierać bez muzyki. No, po Orbanu lub po Rosji. A zamiast tego kłótnia, znów prymitywna orangutangowska kłótnia za czasy czyich rządów siedzi w białoruskim więzieniu Andrzej Poczobut. Czyli przy czyjej kadencji. Czyli do takiego idiotyzmu dojść, to kurde trzeba mieć ta, takie, takie nerwy, które slon ma tylko, a nie Polak.
Domagamy się uwolnienia więźniów politycznych, w tym Andrzeja Poczobuta. Przypominam, że pan Andrzej Poczobut siedzi w białoruskim więzieniu już od trzech lat, także za waszych, za waszych rządów.